W tym filmie powiem Ci, dlaczego psy często uciekają z podwórka i co zrobić, aby rozwiązać ten problem. Cześć, nazywam się Emil Nesterowicz, jestem behawiorystą, trenerem psów i liderem zespołu Czerwonego Pieska. Zapraszam do oglądania. Najczęstszą przyczyną uciekania z podwórka jest nieszczelne ogrodzenie. To oczywiście pół żartem, pół serio, jednak prawdą jest to, że jeśli pies ma możliwość wyjścia poza nasze ogrodzenie, to najprawdopodobniej prędzej czy później z tej możliwości skorzysta. Psy to zwierzęta z natury ciekawe świata, mające dużą potrzebę spacerowania, rewirowania terenu, eksploracji, węszenia, aktywności fizycznej, ale też intelektualnej. Te potrzeby zaspokajają podczas szwendania się poza swoim terenem, czyli poza swoim domem, podwórkiem. No i naszym zadaniem jako opiekunów jest oczywiście umożliwienie psom zaspokojenia tych potrzeb poprzez codzienne spacery. Niestety wielu opiekunów ma przekonanie, że pies, gdy luźno biega po podwórku, no to nie potrzebuje dodatkowych spacerów, bo tam wybiega się sam na podwórku i to mu po prostu wystarczy. No jest to całkowita nieprawda. Pies potrzebuje spacerów niezależnie jak duże ma podwórko i niezależnie jak długo może na nim przebywać. Bo nie chodzi wyłącznie o wybieganie się, ale również o zaspokojenie potrzeb, o których wspominałem wcześniej. Czyli powtórzmy sobie, te potrzeby to rewirowanie terenu, eksploracja terenu, węszenie nowych zapachów, doświadczanie nowych widoków i ogólnie stymulacja intelektualna. Częściowo można zaspokoić te potrzeby z psem w domu poprzez różnego rodzaju zabawy i aktywności. Jednak dobrze przeprowadzony spacer jest kluczowy dla dobrostanu psa i bez tego elementu pies w długim terminie zaczyna się frustrować, obniża się jego nastrój, pojawiają się niepożądane nawyki, a nawet jakieś takie nałogi. To dlatego psy, które nie wychodzą na spacery, godzinami szczekają, biegają wzdłuż ogrodzenia, nadmiernie reagują na dźwięki i na ruch, niszczą posesję, no i oczywiście uciekają. Tymi wszystkimi zachowaniami psy kompensują sobie brak spacerów, czyli niezaspokojone potrzeby. Ucieczka jest dla psa opcją, która działa bardzo dobrze, bo dzięki temu pies niejako sam wyprowadza się na spacer i w tym czasie zaspokaja sobie swoje potrzeby. Dlatego jednym z najlepszych rozwiązań uciekającego psa jest po prostu regularne, codzienne wychodzenie z nim na spacer i umożliwienie mu swobodnego eksplorowania, węszenia, rewirowania terenu. Oczywiście, jeśli mamy już problem z tym, że pies nauczył się uciekać i wyrobił sobie taki nawyk, no to samo zaspokojenie potrzeb może nie wystarczyć, bo pies ma właśnie już ten nawyk. Dlatego drugie, co należy zrobić, to uszczelnić nasze ogrodzenie, czyli fizycznie uniemożliwić psu ucieczkę. Jeśli nie ma takiej możliwości, żeby uszczelnić to ogrodzenie, no to można też psa po prostu nie wypuszczać na podwórko samego. Psiak może być w tym czasie w domu, albo może spędzać czas z nami na podwórku, gdy możemy kontrolować jego zachowanie.
Czyli musimy za wszelką cenę ograniczyć możliwość ucieczek, bo każda ucieczka będzie wzmacniała w nim ten nawyk i w konsekwencji nigdy nie uda nam się w stu procentach pozbyć tego niepożądanego zachowania. Drugim powodem ucieczek może być chęć zaspokojenia innej potrzeby, czyli potrzeby seksualnej. W szczególności dotyczy to samców, które czując suczkę w cieczce, mogą za wszelką cenę chcieć taką suczkę odwiedzić. W takiej sytuacji psy potrafią być bardzo zdeterminowane, aby uciekać, dlatego szczególnie trzeba takiego psiaka pilnować. W tym wypadku mamy wyłącznie dwie opcje, czyli właśnie uniemożliwienie fizyczne ucieczek, no i druga opcja to jest kastracja. Psi kastraci nie ganiają za suczkami, więc ten problem zazwyczaj nie istnieje. Natomiast kastracja wiąże się z wieloma innymi konsekwencjami zdrowotnymi, ale też behawioralnymi, dlatego no uważam, że nie warto podejmować takiej decyzji pochopnie. Myślę, że to temat na inny film, który myślę, że niedługo pojawi się u nas na kanale, dlatego zachęcam do subskrybowania. Fibi, poproszę subskrypcję. Pamiętaj, że pies, który regularnie ucieka z podwórka, jest zagrożeniem dla siebie i dla innych. Może kogoś zaatakować, może spowodować wypadek w ruchu drogowym, może kogoś przestraszyć, może zjeść coś, co mu zaszkodzi, może zniszczyć czyjąś własność. Dlatego jako odpowiedzialny opiekun jesteś zobowiązany kontrolować swojego psa i nie pozwalać mu na ucieczki dla dobra jego, ale też dla dobra innych ludzi czy psów. Jednak wracając jeszcze do spacerów, które absolutnie są konieczne do rozwiązania problemu uciekania z posesji. Otóż może również zdarzyć się tak, że codziennie chodzisz z psem na spacery, jednak on i tak ucieka, żeby sobie dodatkowo pochodzić samodzielnie. Takie zachowanie, pomimo spacerów, może świadczyć o tym, że spacery są dla twojego psa zbyt krótkie lub są przeprowadzone po prostu nieprawidłowo. Bo widzisz, nie wystarczy pochodzić z psem po chodniku na krótkiej smyczy, gdzie on musi właściwie cały czas być przy twojej nodze. Bo nie samo chodzenie jest celem spaceru. Celem spaceru jest przecież zaspokojenie psich potrzeb, dlatego na spacerze należy umożliwić psu właśnie zaspokojenie tych potrzeb. Więcej na ten temat znajdziesz w naszym poradniku Aktywny spacer z psem, który dzisiaj Ci serdecznie polecam. Znajdziesz w nim mnóstwo przydatnych informacji na temat spacerów z psem, które umożliwią Ci spacerować z psem skutecznie i też rozsądnie, tak aby pies był spełniony. Link do poradnika znajdziesz na dole w opisie tego filmu. Tymczasem ja dziękuję za Twoją uwagę, mówił Emil Nestorowicz z zespołu Czerwonego Pieska i towarzyszyła mi Fibi.